Ostatnia z takich wieści, no powiem, że to jest dosyć ciekawa historia. Moje służby patrolowe, w tym policjantka też, zatrzymaliśmy trzech młodych ludzi. Jak się okazało w wyniku sprawdzenia zawartości samochodu ujawniliśmy troszeczkę suszu, trochę amfetaminy. W toku dalszych czynności ujawniliśmy przepiękne sadzonki. Wszystko wskazuje, że jest to konopie indyjskie, ale muszę powiedzieć, że skala tych krzaczków jest naprawdę, nie to jest modne słowo u polityków, porażająca. To mają gdzieś w granicach 2 metrów. Naprawdę bardzo ładna sprawa. Do tego jeszcze odnaleźli w miejscu zamieszkania przygotowany, czyli suszony narkotyk gdzieś tam w granicach 170 bodajże gram. Już miało być przetwarzane do chyba dalszej dystrybucji. Ile wyjdzie z tych krzaczków, nie mam bladego pojęcia, szanowni państwo, zobaczymy, niech się wypowiedzą na ten temat fachowcy. O tyle jest ciekawa ta sprawa, ponieważ tutaj mamy przetwarzanie. Jeszcze takiego zarzutu, przynajmniej w mojej historii, kiedy jestem komendantem, takiego zarzutu nie uzyskał. Prokuratura się przychyliła do naszego wniosku i taki zarzut, no, osoba, która się przyznała do posiadania tych narkotyków, został jej przedstawiony. Jest to młoda osoba, mam nadzieję, że będzie to nauczka, która no, pozwoli na to, żeby drugi raz nie weszła na drogę przestępstwa ta osoba. Ponadto, szanowni państwo, z tych wszystkich naszych policyjnych statystyk, żeby już tak nie słodzić, żeby nie było tak bardzo słodko, niestety odnotowujemy znowu narasta nam taka fala idiotycznych uszkodzeń mienia. Najczęściej padają to samochody, szyby. No motyw jest w zasadzie no, typowo chuligański. Jest to tyle przykre, że no, nie ma tutaj jakiejś logiki. Nie wiem, no taka jakaś dziwna moda, to już nie po raz pierwszy Państwa informuję o tym, ale jest to zjawisko, nad którym się naprawdę pochylamy dosyć mocno i naprawdę sądzę, że w porozumieniu z prokuraturą zatrzymani sprawcy tego typu czynów naprawdę będą odpowiadać dosyć poważnie i myślę, że nie chodzi tutaj tylko o pozbawienie jakiejś wolności czy inne sankcje, ale mówię tutaj o stronie finansowej. Bo przypominam, że taki sprawca najczęściej jest obciążany kosztami ubezpieczenia przez ubezpieczalnię, która wypłaca odszkodowanie chociażby z tytułu autokasko. No dobrze, z innych jakichś zdarzeń. No szanowni Państwo, sytuacja na drogach. Co prawda w moim tutaj powiecie i mieście nie odnotowaliśmy jakichś bardzo dramatycznych historii. Niestety, jak Państwo obserwujecie i rozmawiacie ze swoimi kolegami z mediów, no tych ofiar śmiertelnych znowu po ostatnim weekendzie mamy dwie.
Nie będę tutaj rozpatrywał, czy to żadna śmierć nie znajduje racjonalnego uzasadnienia. Tym niemniej, korzystając z Państwa obecności, naprawdę gorąco policja łomżyńska apeluje do naszych kierowców o zachowanie zdrowego rozsądku, tym bardziej, że warunki diametralnie na drodze się zmieniają, a prognozy mówią, że może być deszczowo, a zatem może być też i ślisko. Także noga z gazu, no i więcej rozsądku w tych takich zachowaniach kierowców. Jeżeli chodzi o inne sprawy kryminalne, szanowni Państwo, na szczęście nie mamy jakichś takich drastycznych historii. Kiedy byłem na urlopie, zostało tam zatrzymanych trzech obywateli Federacji Rosyjskiej na rozboju. Są zastosowane areszty tymczasowe wobec nich 3-miesięczne i to było takie ostatnie jakby takie dramatyczne zdarzenie. Oprócz tego, szanowni Państwo, no cóż, rozpoczął się rok szkolny i przewidujemy troszeczkę zwiększoną aktywność osób nieletnich. I też tutaj chciałbym Państwa z pomocą Państwa przestrzec przed zachowaniami niezgodnymi z prawem, wszelkiego rodzaju czyny karalne popełniane w szkole, tuż poza szkołą. Proszę mi wierzyć, dosyć szybko takich sprawców wychwytujemy i po co sobie po prostu komplikować w młodości życie i kontakty z młodzieżą. Ponadto prowadzimy cały szereg działań i spotkań z pedagogami, z nauczycielami, gdzie przedstawiamy im naprawdę, myślę, w dosyć taki bardzo dobry sposób ich sytuację prawną, możliwości, obowiązki. Także, że przekonujemy nawet tych młodych nauczycieli, że nie są bezradni, nie są pozostawieni jakoś tak na pastwę losu, stoi za nimi prawo i można z tego korzystać. Taki jest nasz obowiązek i to robimy. No i oczywiście największa w tej chwili akcja profilaktyczna z naszej strony to bezpieczna droga do szkoły. Zaangażowane są wszystkie w zasadzie siły ruchu drogowego i prewencji kryminalnej z Wydziału Prewencji, pogawędki, pogadanki. Szanowni Państwo, to nie jest strata czasu. Odpukać, od dłuższego czasu nie odnotowaliśmy z udziałem dzieciaczków żadnych poważniejszych zdarzeń, żadnych wypadków. To znaczy, że to przynosi efekt. Stare polskie przysłowie mówi o czym skorupka za młodu nasiąknie i rozpoczynając naszą działalność edukacyjną od przedszkoli poprzez klasy młodsze szkół podstawowych, gimnazjalne, myślę, że wpływamy w jakiś sposób, mam taką nadzieję, na podniesienie kultury zachowania na drodze i przynosi to efekt. Ponadto dzięki Państwu, że te akcje są rozpropagowywane, mamy możliwość pozyskiwania środków od sponsorów, ludzi życzliwych i dzięki temu wyposażamy dzieciaki w elementy odblaskowe, co naprawdę przynosi duży skutek i poprawia w sposób ewidentny widoczność pieszego czy dzieciaczka na drodze. No dobrze, ja sobie, szanowni Państwo, już swoje przedstawiłem. Powiem jeszcze tak, no to wypada komendantowi powiedzieć. Odnotowaliśmy kolejny spadek dynamiki w stosunku do roku ubiegłego, czyli mamy mniej przestępstw niż w roku ubiegłym. Jeżeli chodzi o poziom wykrywalności, spadki mamy niewielkie, ale to się wiąże z tym, że spadła nam także liczba przestępstw.
Nie są to jakieś rażące, budzące niepokój mój z liczby, natomiast wiem po prostu, co mamy na biegu ze spraw, które rokują na ich wykrycie, więc myślę, że będziemy jednostką czołową w województwie, za co za pośrednictwem Państwa chciałbym podziękować swoim policjantom i pracownikom, a także za Państwa życzliwość, bo Wasza współpraca z nami, współdziałanie, spostrzeżenia, które nam przekazujecie, są bardzo cenne i proszę mi wierzyć, niepomijane przez nas w żaden sposób. Jestem do Państwa dyspozycji, jeżeli są jakieś pytania.
Ja mam pytanie w związku z tymi narkotykami. Ostatnio tak co dzień, co 2 dni, co trzy jest informacja o kolejnym zatrzymaniu. To jakaś akcja specjalna czy przypadek?
To znaczy nie, Szanowni Państwo, no, Łomża jest troszeczkę takim miastem na szlaku. Ja to tak nazwałem oczywiście. No niestety, no jest to zjawisko, które budzi niepokój w całym kraju, ponieważ no, mamy chyba dobrych funkcjonariuszy w Wydziale do Walki z Przestępczością Narkotykową. Dajemy sobie radę. No, Szanowni Państwo, nie możemy udawać, że czegoś nie ma, jeżeli to zjawisko zauważają postronni ludzie. Sami Państwo mi zadajecie, no, czy sprzedaje się pod szkołami. Nie sprzedaje się w tej chwili, przynajmniej nie mamy takich sygnałów, ani nawet takiej wiedzy operacyjnej. Ale na pewno no, są miejsca, gdzie te narkotyki krążą. No, skoro no, osoba, bądźmy szczerzy, z naszego rozpoznania nie jest to jakiś tam rekin, prawda, tego, no to co się dzieje u osób, które się zajmują w cudzysłowie zawodowo handlem narkotykami. Stąd to zjawisko musimy, szanowni Państwo, są to wymierne straty zdrowotne, a zatem to są też pieniądze, jakie traci Skarb Państwa. Jest to sprawa, że nie ma odpowiednich wpływów, to jest jakieś bogacenie się poza kontrolą, no to jest zjawisko patologiczne. Skoro prawodawca żąda od nas ścigania tego, no to ścigamy.
Ci młodzi ludzie zatrzymani ostatnio, w jakim wieku, kiedy zatrzymani i co im grozi za te przetwarzanie?
Już mówię, to są generalnie, to jest w rozdziale 7 ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, to jest artykuł 53, 62 i 63. Generalnie są to kary zagrożone w przypadku artykułu 53 do lat 3 pozbawienia wolności, w przypadku 62 też do lat 3 i trzeciego do lat 2. Także są to kary w moim pojęciu dolegliwe.
W ubiegłym tygodniu taki rekap został ustawiony w Piątnicy, były prowadzone kontrole.
Tak, była to ogólnopolska akcja, ale generalnie się skupiono tutaj na naszym województwie z racji położenia geograficznego.
Jakieś wyniki?
No, sprawdzaliśmy po prostu pojazdy przewożone przez obywateli Litwy, Łotwy i Estonii, rzadziej Rosji, bo to nie jest ten szlak główny. No, odzyskaliśmy kolejny samochód, który został wypożyczony w Niemczech. Powinien jeździć po terenie Niemiec, no, a został zatrzymany przez policję łomżyńską. To zresztą nie pierwszy przypadek.
W ogóle odnotowujemy, może nie Łomża, ale Suwałki, Augustów, no jest, zaczyna się robić dosyć niepokojąca liczba kradzieży pojazdów. I to nie są jakieś pojazdy luksusowe, są to bardzo popularne Volkswageny B5, prawda, Audi, no ale odjeżdżają. Odjeżdżają. Zresztą sami Państwo wiecie, że i u nas były też dramatyczne historie tych samochodów, też troszeczkę odzyskaliśmy. Na razie największy to był ten słynny tir z cysterną wartości tam podaj 200 tysięcy euro. No to o czymś świadczy. No jest to jakieś tam zjawisko niepokojące, proszę mi wierzyć. Dużo jest tych kradzieży zgłaszanych nam przez policję z Unii Europejskiej. To są Czechy, Niemcy, Benelux, także że trochę tego idzie.
Jeszcze odnośnie narkotyków, jak w Pana ocenie to wygląda? Bo to wychodzi na to, że to jest jakaś nowa moda w lesie narkotyki. Tak podawać.
To znaczy, to nie jest pierwsza plantacja, o czym Państwo wiecie.
No właśnie o to chodzi, że nie jest pierwsza, a od pewnego czasu też.
No, szanowni Państwo, no, w swej naiwności co niektórzy myślą, że jak posadzą to w lesie, no to na wypadek jak zjawi się tam policja, to powie, ja tylko tak szedłem, znalazłem. No, życzę takiej wyobraźni, bo to dla nas tylko ułatwia nam naszą pracę. Także no, jest taka moda, no, poza tym no, powstają profesjonalne, prawda, też hodowle z odpowiednim oświetleniem, nawilżeniem, nawożeniem. No to jest przemysł. Tym bardziej, że jak Państwo wiecie, no jest silny nacisk na to, żeby jednak marihuana była środkiem ogólnie dostępnym, niespenalizowanym.
Panie komendancie, ostatnio były mecze Olimpii Zambrów w Łomży. Coś się działo? Czy wszystko w porządku?
To znaczy powiem tak, no co się działo? Zapewniliśmy chyba bezpieczne obejrzenie widowiska sportowego, a że używamy środków, które zachęca do zgodnego z prawem zachowania, to jest chyba zrozumiałe. No ubolewam nad tym, że Olimpia zarabia ŁKS, życzę mu jeszcze większych pieniędzy, no a generalnie my ponosimy koszty. No ale to od nas nie zależy, jest ustawa i musimy ją przestrzegać, respektować. Oczywiście to taki żart troszeczkę, ale muszę podkreślić bardzo dobrą współpracę, mówię tutaj o zarządzającym stadionem i z firmą ochroniarską. O ile na początku tam musieliśmy pewne kwestie sobie wyjaśnić, o tyle mogę tylko się wyrażać o współpracy w samych superlatywach.
Panie komendancie, mówi pan o tej idiotycznej fali uszkodzeń mienia. Gdzie to się znajduje?
To są właśnie, widzicie Państwo, to nie są jakieś miejsca, gdzie się coś kumuluje, gdzie możemy zakładać, że jest jakaś grupka, która się w ten sposób bawi. To jest po prostu rozstrzał po wręcz całym powiecie, oczywiście mieście i powiecie. To są najczęściej przerysowania samochodów, wybicie szyby bocznej, tylnej. No po prostu tak jakby ktoś szedł, a też, no właśnie dlatego panu mówię, tutaj jest duży rozstrzał.
Kopiski, Konarzyce.
Duży rozstrzał terytorium.
Bo ja wymieniłem dwie.
No to jeszcze tutaj możemy po ulicach polatać troszeczkę.
Dużo tego było?
Kilkanaście sztuk. No część wykrywamy oczywiście.
W jakim czasie?
Proszę?
W jakim czasie?
Dlatego właśnie mówię, odkąd jestem na urlopie, to odnotowaliśmy już kilka, a jak sprawdzałem jeszcze, jak byłem na urlopie, jeszcze też doszło, czyli już mamy kilkanaście sztuk, to jest niepokojące. Ale myślę, że jakoś tam sobie z tym poradzimy, tak jak z rowerami sobie też poradziliśmy. Też trochę trzeba się było pomęczyć, no ale w sumie sprawy zostały wykryte. No co pewien czas się pojawiają różni, różni ludzie i musimy z tym działać, znaczy izolować ich, starać się izolować albo w inny sposób powodować, żeby zaprzestali swojej przestępczej działalności. No dlatego podkreślam to, bo powiem tak, w przypadku zniszczenia mienia najcięższą stroną, jeżeli nie dysponujemy monitoringiem, świadkiem, prawda, czy nie najedziemy na gorąco, jak to się mówi, na gorącym uczynku nie zaczynamy, jest kwestia udowodnienia tego. No bo narzędziem, którym panu zarysują, czy pani samochód, to może być zwykły klucz do otwierania mieszkania.
Jakieś charakterystyczne miejsca, nie wiem, ciemne ulice?
Nie, nie, właśnie to mnie... To znaczy nie. Najczęściej tam, gdzie nie ma monitoringu. A nawet jak jest, szanowni państwo, to nie wszystkie kamery mają rozdzielczość no, taką dla nas przydatną w sensie procesowym.
Czyli nawet pod latarnią na środku parkingu nie jest bezpieczne.
Nie ma reguł. Naprawdę nie ma reguł. To już się chyba kończą te czasy, tym bardziej, że jak państwo wiedzą, miasto jest coraz lepiej oświetlone i w zasadzie takich ciemnych zaułków sprzed 20-30 lat w zasadzie w mieście już w tej chwili nie ma, chyba że jest awaria. No jest to niepokojące, bo to jest, no każdy by się zdenerwował, że dorobek jego życia, bo jednak żeby kupić w Polsce samochód, to jednak jest to jakaś kwestia wyżyczenia kredytu, jest to po prostu niszczone przez jakąś nieodpowiedzialną osobę. A dlatego o tym mówię, żeby mieszkańcy naszego miasta i powiatu zwracali na to uwagę. Bo to tak, że dzisiaj sąsiadowi, jutro tobie, więc warto zwrócić, zasygnalizować. My żadnego z sygnałów nie będziemy lekceważyć. Zapewniam.
Czy jeszcze jakieś pytania?
A propos rowerów, czy policja w Łomży przewiduje akcję znakowania rowerów, a może to robić?
Nie, na razie nie. Chodzi o to, że to się wiąże z tworzeniem bazy danych, a to narusza ustawę o ochronie
Danych osobowych.
danych osobowych. Musielibyśmy występować do Głównego Inspektora Ochrony Danych Osobowych o zgodę na tworzenie. To proszę mi wierzyć, szybciej nam pójdzie jednak łapać te rowery metodami tradycyjnymi. <clears throat> No przepraszam, no takie jest prawo, ja je szanuję i nie będę naruszał jako funkcjonariusz publiczny tego prawa. Kiedyś takie były akcje, ale to były lata 90., końcówka lat 90.
I tamte bazy są w waszej dyspozycji.
Nie. No bo mówię, musimy stosować się do reguł prawnych. No. Także sami Państwo rozumiecie, no ale te metody, które stosujemy, okazały się skuteczne.